Nawet Edzio, Borys i ja pomagaliśmy. Przeszukaliśmy całą salę, ale lalka po prostu zniknęła.
No tak.
Franek.
Oj, tak.
Oj, to mieliście duży kłopot, powiedziała mama.
O nie. O nie, o nie.
To Antoś. Lalkę. Jak to? Zdziwił się tata. Normalnie. Franek wzruszył ramionami. Włożył ją do...
O nie. O nie, o nie.
No.
Dopiero pani Sowa to odkryła.
Ja.
I to całkiem przypadkiem. Znalazła bębenek, gdy podlewała kwiaty.
Rano mówię ci.
A kiedy chciała odłożyć go na miejsce, wtedy wszystko się wydało.
No ja to mówię ci, skroiłam tą cukinię, ale tego.
Ach, ten Antoś, pokręciła głową mama.
Późno skroiłam, bo koło piątej, no to zanim to odpuściła, nie?
To był tylko żart, bronił swojego kolegi Franek.
No a teraz to już bez sensu smażyć ją.
Antoś często robi takie numery. Ale Pola i Tosia pewnie się nie śmiały, zapytał tata. Nie, złościły się, że przez Antosia ich lalka była zamknięta w ciemnym pudełku. No i że nie mogły się nią bawić.
No idę te piersi, te
Najważniejsze, że problem się rozwiązał i było po kłopocie, wtrąciła mama.
porcje pochować, bo chwilę usiądę, bo się zmęczyłam tym jedzeniem.
Kłopocie, kłopocie. Zosi bardzo spodobało się nowe słowo.
Włączę na T V, na ten, na Republikę chwilę popatrzę i za, pójdę te porcje po, porozdzielać.
Po obiedzie Franka odwiedził Borys. Tata Borysa miał odebrać go dopiero wieczorem, co chłopców bardzo ucieszyło. Całe popołudnie mogli spędzić na zabawie.
No.
Najpierw zbudowali tor dla samochodów. Obaj ogromnie lubili wyścigi.
Roxanie jaką pościel kupiłam?
Potem trochę rysowali, lepili figurki z plasteliny i układali z klocków wysokie wieże.
Tu jest żółta, a tu jest szara.
Wreszcie tata Franka zawołał chłopców na podwieczorek. Posprzątajcie zabawki i chodźcie do kuchni, powiedział, wstając w drzwiach.
Znaczy to po jednej stronie jest żółte, a po drugiej jest y, szare, nie?
Leci, many, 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 many. Sigma.
Prędko uporali
O nie, strony piąty, piąty, Sonia.
No, chyba jej się podobała, bo się uśmiechnęła.
poustawiali na półce.
Kupiłam ze względu na poszewkę,
W kuchni czekała na nich
Mini, mini.
na
prawdziwa uczta.
Mini, mini.
kołdrę, nie?
Budyń malinowy z plasterkami banana.
Żeby była metr czterdzieści. Ale tego, taka bardzo fajna jakaś w dotyku ta bawełna.
Mniam! Zawołał z zachwytem Borys, sadowiąc się na krześle obok Franka.
Dobrej jakości jakiś tak gatunkowo.
Mniam, mniam! Powtórzyła radośnie Zosia. Kiedy w miseczkach było już pusto, chłopcy posprzątali je ze stołu.
Nie jest śliska, taka nie sztuczna, tylko taka fajna.
Podziękowali za pyszny podwieczorek i wrócili do zabawy. Co będziemy teraz robić?
No ale to wiesz,
Spytał Borys. Zamknij oczy i zgadnij.
piszę ci bawełna yy,
Uśmiechnął się Franek. Borys natychmiast zacisnął powieki, a Franek podszedł do półki, zdjął z niej pudełko i zagrzechotał jego zawartością.
atłasowa, czy tam jak, no, a to te satynowa, ale to jest jakieś inne w dotyku niż takie te wszystkie, które miałam.
Wiem, ucieszył się Borys. To puzzle.
No.
Tak.
Potwierdził Franek.
Także też za tym nie trafisz, bo będzie pisać
Po czym otworzył pudełko i
Mini mini.
satynowa, a tu będzie zaraz, a tu będzie co innego i tu będzie co innego.
rozsypał kawałki układanki po dywanie. Franek bardzo lubił układać obrazki z puzli, a te konkretne lubił szczególnie, bo dostał
Sigma. Sigma.
No, no ta jest, mówię ci, bardzo fajna taka w dotyku.
je od dziadka. Borys i Franek cierpliwie dopasowywali kolejne elementy układanki.
Sigma, Sigma.
Zabawa pochłonęła ich tak bardzo, że
Ta jest fajna w dotyku.
Sigma, Sigma, ba.
nawet nie zauważyli, gdy za
No
Bye.
oknem zrobiło się szaro.
dobra, bo mam jeden procent, zaraz i tak nas rozłączy.
Czas kończyć zabawę. Do pokoju zajrzała mama Franka.
No, na razie, do jutra, no pa.
Jeszcze tylko trzy kawałki, odpowiedział Borys.
Hola.
Trzy? Zapytał Franek. Mamy tylko dwa. Podniósł dłonie, w których trzymał puzzle i pokazał je przyjacielowi. To niemożliwe, zdziwił się Borys.
Hmm.
Są trzy puste miejsca.
Hmm?
Franek prędko dopasował kawałki do otworów w układance.
Pooh.
Niestety na samym środku obrazka pozostała dziura. O nie! Wykrzyknął. No to klops. Cała praca na marne, westchnął ze smutkiem Borys. Nic podobnego, oznajmiła mama. Jeśli jest kłopot, trzeba znaleźć dla niego rozwiązanie. Ale jakie? Na każdy kłopot sposób jest inny. Musimy się zastanowić. Mama usiadła na dywanie obok Franka i Borysa. Będziemy detektywami. Detektywami? Oczy Franka natychmiast rozbłysły. Tak, powiedziała mama. Takimi, którzy Zawaliłam moją misję. Nie, to ja, ja ją zawaliłam. Szukają za zagubionych rzeczy. Borys rozłożył bezradnie ręce. Spokojnie. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Najpierw musicie przypomnieć sobie, co robiliście, zanim zaczęliście układać obrazek. Od początku? Upewnił się Franek. Od samiutkiego. Mama kiwnęła głową. Zbudowaliśmy tor wyścigowy i jeździliśmy samochodami. Zaczął wyliczać Franek. Potem rysowaliśmy. Lepiliśmy stworki z plasteliny, dołączył Borys. I bawiliśmy się klockami. Tak, Franek przytaknął. A później posprzątaliśmy wszystko, bo tata zawołał nas na podwieczorek. Mniam. Borys oblizał usta. Budyń malinowy z bananami. Mmm, westchnęła mama. To znaczy, że zanim wysypaliście puzzle, dywan był zupełnie pusty? Całkowicie, odparł Franek. Czy pudełko było zamknięte? Spytała mama. Tak. Dobrze, co dalej?
Franek wysypał puzzle, rozgarnął i... Tłumaczył Borys.
O nie, o nie, o nie, nie tak.
Ela Franek. Czy wychodziliście z pokoju? Zadała mama kolejne pytanie. Nie, odpowiedzieli równocześnie i pokręcili przecząco głowami. Tak.
Za mną nie będzie gnębił moich uczniów.
O nie, o nie, o nie, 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 nie.
Chłopcy go puzla. Wstali, żeby obejrzeć dokładniej dywan. I znowu nic. Brakującego kawałka nigdzie nie było. A może leży pod pudełkiem? Zapytał tata, który od jakiegoś czasu stał w progu pokoju i przyglądał się poszukiwaniom. Sprawdziliście? Franek schylił się i podniósł pudełko.
Teraz bi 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 ma bi bi bi. O nie, już Bigi mini mini. Chyba. No, mega mini mini. Yes, it was the mini mini. No, it's the biggie mini mini mini.
Hurra! Ucieszył się Franek i aż klasnął w ręce.
Tak, we need to Pokemon King.
Brawo! Pochwaliła ich mama. Problem rozwiązany. I po kłopocie. Zaśmiali się wszyscy jednocześnie.
O nie!
Ale pani załatwiła te...
O nie!
Prawda? Teraz zapraszam detektywów do sprzątania. Po kąpieli i kolacji do pokoju Franka wszedł tata. Tym razem nie sam.
Mm.
Na rękach trzymał Zosię. Ktoś chciał powiedzieć ci dobranoc. Zosia uśmiechnęła się i machała rączką, ale brat zupełnie nie zwracał na nią uwagi.
Hola, is it the Peppa Pig?
Jakby nie słyszał taty, ani nie zauważył, że nie jest sam.
Yipata.
Nerwowo rozglądał się po pokoju.
Hola, is it the Peppa Pig?
Co się stało, synku? Spytał tata. Zgubiłem Dinusia, powiedział płaczliwie. Gdzie? Właśnie nie wiem. Znowu mamy kłopot, stwierdził rzeczowo tata.
<laughs> Mm.
Trzeba znaleźć na niego sposób. Ale jaki?
Mm. Mm.
Franek wyraźnie panikował.
Mm.
Bardzo lubił swojego dinozaura.
Mm.
Zawsze z nim zasypiał. Musisz myśleć jak detektyw, przypomniał tata.
Mm.
Kiedy widziałeś Dinusia po raz ostatni?
Mm. Mm.
Chyba rano, przed przedszkolem.
Mm.
Co wtedy robiłeś? To co zawsze. Jadłem śniadanie. Szukałeś w kuchni? Nie.
Franek pobiegł do kuchni. Sprawdził siedziska krzeseł, zerknął na szafki, zbadał pod stołem.
Dobra, dzień. I to poczytać.
Dinusia jednak tam nie było. Po śniadaniu myłem zęby, przypomniał sobie.
Dobra. Jest taki mini mini.
Niestety poszukiwania w łazience też nie przyniosły żadnego rezultatu. A potem? Dopytywał tata. Synek przez chwilę się zastanawiał, po czym zawołał. Już wiem! Ubierałem się. Muszę sprawdzić szufladę, z której wyjmowałem skarpetki. Zdecydował. Wrócił do pokoju, otworzył komodę, ale dinozaura w niej nie znalazł.
Ola, to będzie bombiki.
Franek posmutniał jeszcze bardziej. No to klops, powiedział. Usiadł na łóżku, podniósł poduszkę i położył ją na kolanach. Wcale nie klops, zaśmiał się tata.
sixty-seven speed.
Jak to? Zdziwił się Franek. Ale tata nie zdążył odpowiedzieć, bo wyprzedziła go Zosia. Dinuś, Dinuś, zawołała dziewczynka radośnie i wskazała palcem na łóżko. Brat podążył za jej palcem. I rzeczywiście, dinozaur leżał w miejscu, w którym jeszcze przed chwilą była poduszka. Franek czym prędzej złapał go i przytulił. A już myślałem, że nigdy cię nie odnajdę, szepnął do Dinusia. Gotowy na bajkę? W pokoju pojawiła się mama z książką w ręku. Mamusiu, pochwalił się Franek. Właśnie rozwiązałem nowy problem. Brawo. I po kłopocie. Tak naprawdę to sam się rozwiązał, dopowiedział synek, wciąż tuląc swoją zgubę. Z kłopotami tak właśnie jest, uśmiechnęła się mama. Na każdy znajdzie się sposób. A niektóre problemy rozwiązują się zupełnie same. Więcej przygód Franka w książkach.
Klientów.
O nie!
Gdzieś z tyłu głowy wiem, że to na końcu będzie ten moment wyjątkowy, wyjątkowy.
O nie! O nie!
Na program zaprosił spo...
Yeah.
dla dzieci. Za chwilę gazu pieski gazu w Mini Mini Plus.
Okay. To pani mini mini mini.
Odwiedzają nas klienci z całej Polski, oczywiście dzięki Otomoto, bo głównie z tego źródła mamy klientów.
Gra. Albo not free.
Gdzieś z tyłu głowy wiem, że to na końcu będzie ten moment wyjątkowy, wyjątkowy czas. Słuchaj, kilkanaście lat temu był u nas klient ze swoim wnukiem, odbierali nową Toyotę u nas w firmie Toyota do Bydgoskiej.
Albo Albo
Ten chłopiec, Antek, pracuje dzisiaj z nami.
Emo.
Dba o to, żeby ci klienci czuli się tak magicznie, spełniając swoje marzenia, jak oni właśnie wtedy.
And then
Dla klienta to jest zawsze święto.
You want to be two.
No tak, teraz gra.